Hej, witam serdecznie, zapraszam Was dzisiaj na projekt denko marzec 2015. Hej, witam serdecznie, dzisiaj projekt denko marzec 2015. Tutaj mam całą stertę zdenkowanych rzeczy, chciałabym Wam pokazać. Co prawda już troszkę po marcu, <laughs> ale pokażę Wam i powiem co. Wyrzucę to, bo już kolejne denka lecą na kolejny miesiąc. Pierwsze co to krem Soraya Vitamin B3, cera tłusta i mieszana. Mój ulubiony krem, matujący, delikatnie matujący i bardzo fajnie nawilżający. Tak wygląda pudełeczko i taki szklany pojemniczek. Ponownie mówię, że pudełka kartonowe są bez sensu. Lepiej wyrzucić, nie zużywać papieru, nie niszczyć drzew, wystarczy taki pojemniczek. Bardzo fajny, delikatny krem, ale taki odświeżający. Ja go bardzo lubię, to już moje kolejne opakowanie i sądzę, że niejednokrotnie będę do niego jeszcze wracać. Jeśli chodzi o twarz, to skończył mi się. Żal, ale kupię. <laughs> Ajurwedyjski olejek do twarzy i ciała z fiołkiem. Tak jest napisane. Czyli olejek Khadi, tu pudełeczko. W tym przypadku pudełeczko się przyda, słuchajcie, bo ten olejek jest w małej szklanym pojemniczku i jednak przy wysyłce strach, że pęknie albo coś z nim się stanie. Tak wygląda pojemniczek, całe chyba 10 ml, tak jest. Na początku nie byłam zadowolona z zapachu, ale przywykłam do tego zapachu i bardzo mi się później spodobał ten zapach. Olejek jak olejek, żółty, oleisty. Teraz bardzo lubię ten zapach. Genialny ten olejek z fiołkiem jest naprawdę genialny. Przyspiesza gojenie różnych takich pozostałości po niedoskonałościach. Bardzo go polubiłam, bardzo szybko się wchłania w cerę i fajnie nawilża. Bardzo, bardzo go polubiłam. Teraz mam inny, czerwony z lotosem chyba. Już jak na razie nie jestem aż tak za bardzo zadowolona. Ten natomiast był genialny, polecam. Jeszcze raz tak wygląda, pokażę Wam. Polecam, polecam. Jest fantastyczny. I całe 13-16 zł kosztuje, więc warto. Be Beauty, delikatny żel krem łagodzący z Biedronki. Tak, oczywiście przecięty. Słuchajcie, teraz gdy mam problemy z trądzikiem różowatym, gdy moja cera jest zaogniona, zrozumiałam, jak fajny to jest produkt. Naprawdę nie podrażnia skóry, jest taki fajny, łagodzący, więc polecam. Parę złotych, chyba 6, tak? 4 złote, nie jestem pewna, ale coś takiego. A naprawdę fajny.
I polecam, na pewno do niego wrócę, bo mam kilka innych teraz żeli i to nie to. Ten jednak kupiłam sobie na zapas i w razie czego jest i będę go stosować, bo jest naprawdę wyśmienity. Jeśli mówiąc już o zaognionej cerze i problemach, to wreszcie wykorzystałam i zrozumiałam potencjał wód termalnych w momencie, kiedy właśnie moja cera jest podrażniona przez ten straszny trądzik różowaty, to zauważyłam, że wody termalne działają. Ta z Iwostin niekoniecznie, ale ta z La Roche-Posay, słuchajcie, jest genialna. Po pierwsze ma fantastyczny atomizer. Nie wiem, czy to się czymś różni, ale tak drobną taką mgiełką wypuszcza tą wodę. Ten ma taki zwykły jak w dezodorancie atomizer i tutaj niestety już puszczał takim ciągłym strumieniem tą wodę, więc nie było fajne. Ta woda z La Roche-Posay natomiast, jak mówiłam, była taką mgiełką i naprawdę łagodziła te moje stany zapalne na skórze i bardzo fajnie, bardzo polubiliśmy się. Teraz zakupiłam sobie wodę z Uriage, mam nadzieję, że też będzie fajna. Minusem, można powiedzieć, tych dwóch wód jest to, że trzeba je po jakimś czasie, że tak powiem, wytrzeć do sucha i dopiero położyć krem albo coś tam, serum, olejek i tak dalej. A wodę z Uriage zostawia się i na mokrą, nie trzeba wycierać, na mokrą twarz nakładamy krem. Więc zobaczymy. Fajny, chyba to plus jest, zobaczymy. Płyn micelarny z Garniera. Ten niby zamiennik Biodermy, no niestety w moim przypadku się całkowicie nie sprawdził. Fajnie zmywał, naprawdę fajnie zmywał tuszę. Chyba nawet mocniej i szybciej zmywał tuszę niż Bioderma. Jednak podrażnił mi oczy. Niestety stan zapalny to nie fajna rzecz, więc nie, nie, nie. Podrażniał mi oczy. Później go zaczęłam stosować tylko i wyłącznie do twarzy. W tym wypadku też się nie sprawdził, też strasznie podrażnił mnie. Jak mówię, mam teraz trądzik różowaty, więc tak, że tak powiem, połowę twarzy mam zaognioną i niestety, no podrażniał, podrażniał. Czego Bioderma nie robi. Jak używam Biodermy, to naprawdę ta cera nie jest zaogniona. Jak używam to, to jest zaogniona i to bardzo. Więc niestety, jak dla mnie to nie jest odpowiednik. To jest dla mnie bubel, więc bye bye bubel. Co tu jeszcze mamy? Soraya peeling morelowy. Taki duży był, oczywiście. 150 ml. Jak to jest 150 ml, a <laughs> taki duży pojemnik? Mogliby zrobić w mniejszym pojemniku. A poza tym radziłabym na przykład nie w tubce, a w słoiczku. Fajniej, łatwiej wydobywać z niego ten peeling. Peeling jako peeling bardzo fajny, delikatny, ale fajnie ścierający. Ja go lubiłam wcześniej, lubię go nadal i będę go lubiła.
Co tu jest? Ziaja oczyszczenia liścia manuka. 75 ml. Z tej pasty oczyszczającej <laughs> ogólnie to zakupiłam ją, bo myślałam, że to coś takiego jak maseczka. To okazało się, że to bardziej coś takiego jak żel do mycia twarzy, pasta do mycia twarzy. Bardzo przypomina mi Garniera 3 w 1, chyba jakoś coś takiego. Tam jest co prawda większa tuba, ale to jest to samo. Tam w tym Garnierze można ją nakładać na twarz jako maseczkę, można używać jako żelu do mycia twarzy i jako peelingu, bo ma takie drobinki. To samo można powiedzieć, że to jest to samo, co liście manuka, bo też miało takie lekkie drobinki ścierające, to taki jakby peeling do mycia twarzy. I powiem szczerze, że bardziej jestem zadowolona z tego Garniera 3 w 1, które kiedyś posiadałam, niż tego z liścia manuka, chociaż nie, jest ok, nie jest taki zły. Ale mówię, ten Garnier się bardziej opłaca, bo tam chyba jest 100 ml albo coś więcej, tu jest 75 i cena jest porównywalnie tam mniejsza, więcej towaru, a mniejsza cena, więc opłaca się tamto. Ziaja Sopot Spa. Tu jest peeling gomaś wygładzający. Ani to peeling, ani to gomaś. W porównaniu do gomazi tutaj znajdziecie recenzję z Planety Organika. To był gomaś naprawdę fantastyczny, taki delikatny peeling, który działał. To ani peeling, ani gomaś, mówię. No nie wiedziałam, jak go stosować, wykorzystałam go jako maseczkę, po prostu nakładałam na twarz, po kilku minutach zmywałam, ale żadnego efektu zbytnio nie widziałam. Co tu jeszcze mamy? Jeśli chodzi o twarz, to hydrolat szałwiowy 5 ml to taka próbeczka, którą sobie wzięłam, gdy zakupowałam rzeczy z naturalne-piękno.pl. Bardzo intensywnie pachniał szałwią. Och. Nie był zły, ale chyba nie dla mojej cery. Na te podrażnienia moje raczej nie. Teraz przejdziemy do ciała i włosów bardziej. O. Pierwsze co, to wychodzi mi tutaj masło do ciała. Kozie mleko i wanilię. O tak, z Werony. Dostałam go od Kasi. Jest go 175 ml i jestem mega, mega, mega zadowolona. Tu już nic nie ma. Wymyte, pachnące, przepięknie pachnie. Pachniał. Przepięknie pachniał, przepięknie się zachowywało to masło. Fantastycznie wchłaniało w skórę. Po prostu oczarowana byłam tym masłem. Wyśmienite. Verona jest to raczej dość tania firma, więc zbyt drogie to masło zapewne też nie było. Jak na cenę naprawdę fajny rezultat. Dostałam jeszcze jedno takie masełko z Werony od Kasi. Tam jest Zielony ogórek i coś tam chyba. I powiem Wam szczerze, że tamto jest najgorszym masłem, jakiekolwiek miałam. No nie da się tego użyć, nie da się użyć, choć ładnie pachnie, to się w ogóle nie wchłania w żaden sposób. Używałam już na ciało, do rąk i na stopy, no na wszystko. Próbowałam go jakoś wykorzystać, ale zostawia taką, nie, może nawet nie tłustą, zostawia warstwę, białą warstwę na skórze, to się nie wchłania. No i pół pudełka stoi, nie wiem, czy zużyję, czy wyrzucę w najbliższym czasie. Tragedia. To jest genialne. Tamte takie zielone, tragedia. Dalej. Żel aromaterapii z Palmolive o zapachu wanilii z olejkiem migdałowym. Świetnie, świetnie pachniało, uwielbiam ten zapach. Ja ostatnio w ogóle mam jazdę na taką wanilię i kokosy, więc to jak najbardziej. Na tak. Jeśli chodzi o żele, to tutaj próbkę dostałam bezu, bez, tak, z Yves Rocher. Bardzo fajnie pachniało, tak naprawdę prawdziwym bzem. Bardzo sympatyczny ten żelik był. To było 50 ml. A powiem szczerze, że na dość długo starczyło, więc fajne. Szampony. Szampony L'Oreal Elseve Fiberlogy. Szampon, który dodaje objętości. Bardzo fajny szampon, nie podrażnia, nie obciąża moich włosów, które są przytłuszczające. Bardzo fajny, ja go stosowałam jako szampon pierwszego mycia i z miłą chęcią do niego wrócę, bo bardzo fajny jest. Tutaj natomiast mamy Planetę Organika odżywka Shea do włosów suchych i zniszczonych. Odżywka mi się skończyła, ja mam jeszcze maskę i jeszcze mam szampon, ale na wstępie, <laughs> po takim już miesięcznym użyciu powiem Wam szczerze, że chyba tym razem to nie to. Dwa razy trafiłam z tej serii, z serii Afryka trafiłam na fajne rzeczy, czyli na mango i szampon i odżywkę mango i szampon i odżywkę awokado. Byłam zadowolona z tego. Coś mi tutaj nie pasi. Trochę za mocno mi przetłuszcza włosy. Za ciężki, no nie wiem. Jedziemy dalej. Liquid soap, czyli mydło w płynie wanilia i lime.
Co to jest lime? Nie wiem. Więc nie powiem. Litr z Lidla, tragedia, nie polecam. Tragedia, tragedia. Wysusza i tak płynne jest, że przecieka przez ręce. To taka woda. Ja, nie, nie. Tu kolejne mydło w płynie, słuchajcie, którego też nie polecam. 900 ml. Wydawało mi się, że to jest seria limitowana, ale chyba nie. Dopiero wprowadzili i zostanie. Linda, czyli Biedronka. Tu mam poziomkę i winogrono. Jest jeszcze sandał i coś tam jeszcze. Przepięknie pachnie. Naprawdę przepięknie, taką poziomką i winogronem. Fantastycznie pięknie i intensywnie pachnie. Jak wymyłam dłonie po raz pierwszy, to pachniało w samym pokoju i zastanawiałam się, co to tak pachnie, aż doszłam do wniosku, że to moje dłonie. Minus jeden wielki olbrzymi. Strasznie, ale to strasznie przesusza dłonie. Nie tylko moje, naprawdę przesusza. Wystarczy raz, dwa razy w ciągu dnia wymyć dłonie i te dłonie są mega przesuszone, więc nie, to ja już wolę tą starą wersję Lindy, która też przesuszała, ale nie aż tak mocno. Co tu jeszcze mamy? Isanę. Jakiś teraz mam, źle trafiam na żele do rąk i wszystkie mnie przesuszają. 500 ml Isana. To była seria chyba limitowana zimowa. Wanilia, zapach wanilii z ekstraktem z wanilii ładnie pachniało, ale niestety też przesuszało, więc jak znacie jakiś fajny naprawdę żel do rąk, który nie przesusza dłoni, to napiszcie mi, bo ciężko, ciężko znaleźć coś fajnego. Tutaj mam czterokrotną, czyli aż 1000 ml dolewkę z Carexu też. Bardzo fajne są takie duże właśnie i powiem Wam szczerze, że się bardziej opłaca kupić taką 1000 ml niż taką mniejszą, bo koszty są mniejsze. I takie drobne rzeczy. Na przykład mam tutaj tusz z Eveline Cosmetics. On jest Volume Celebration. Podobno go wycofali. Tak wygląda. Fajną szczotkę miał, bardzo fajny był. O, nie musiałam, słuchajcie, czekać, aż zrobi się gęsty. Był już taki w sam raz do używania, bardzo fajnie rozczesywał, pogrubiał, wydłużał rzęsy, no był super ekstra. Tutaj mam z Essence taki żel do usuwania skórek, bardzo fajny. On był kilka lat temu dostępny, teraz już niestety nie jest dostępny. Kupiłam natomiast z Golden Rose taki żel do usuwania skórek.
Zobaczymy. Na razie tylko raz użyłam go. Essence Color and Go, czerwony lakier do paznokci. Jak dla mnie fajny kolor, raz wystarczy pomalować, ale niestety nie utrzymuje się na paznokciach. Przynajmniej moich w ogóle. Top Coat z Miss Sporty Turbo Dry. Fajna rzecz. O top coatach zrobię Wam recenzję. Kupiłam teraz jeszcze Sèche Vite. Popróbuję i zrobię Wam taką recenzję trzech znanych przyspieszających top coatów i który jest najlepszy, który najbardziej się opłaca, więc dajcie mi trochę czasu, trochę cierpliwości. Potestuję i zrobię filmik. Warto, warto zajrzeć wtedy na niego. No i takie kilka rzeczy drobnych. Pasta do zębów, Colgate Program Health, moja ukochana. Tutaj dostałam krem do rąk od Alusi. Bardzo fajny, w takim fajnym pudełeczku, gęsty i do tego jeszcze przepięknie pachniał. Fajny do torebki był. I tu mamy jakieś takie dwa Mixa. Body Milk, czyli mleczko do ciała. Dostałam odlewkę. Taką 7 ml próbkę i powiem Wam szczerze, po użyciu byłam zadowolona. Muszę zerknąć i kupić taki właśnie mleczko do ciała. Wypróbować w dużej ilości. No i dwa cuda moje, które naprawdę uratowały mnie. <laughs> Gdy miałam i mam przesuszone te dłonie przez te żele i przez tą zmieniającą się pogodę, to uratowało mnie po pierwsze Natura Siberica krem do rąk do codziennego użytku, z tego co wiem, co przetłumaczyłam. Ciężko go znaleźć, słuchajcie, bo szukałam go wszędzie i nie było. Jest jakiś anti-age i tak dalej. Ciężko go znaleźć, ale bardzo fajny. Szybko się wchłania. Aksamitne dłonie zostają bez takiej tłustawej warstewki. No super, super. Byłam oczarowana i muszę, muszę, muszę go dorwać, bo po prostu jest genialny. No i druga rzecz, którą też szukałam i wreszcie znalazłam, zakupiłam w aptece internetowej. Jestem mega zadowolona. To jest Hud Salva. Hudosil. <laughs> Taką też próbeczkę dostałam kiedyś w aptece. To jest maść do skóry suchej, silnie natłuszczająca. Ma konsystencję wazeliny i wygląda jak srebrny, jakiś srebrna wazelina. Rozprowadza się też trochę na początku jak wazelina, ale wchłania się niesamowicie szybko i zostawia przemiłą, przemiękką, nawilżoną super skórę na dłoniach. Nie zostawia takiej tłustej jak po wazelinie, takiej otoczki. Nie. Super się wchłania, jest, no jest tam troszkę tłustawe, może takie nawilżone, ale ta skóra jest genialna, dłonie są super miękkie. Zakupiłam, udało mi się znaleźć, mówię, nie drogerię, aptekę i zakupiłam, kosztuje około 30 zł, ale naprawdę opłaca się, bo niewielka ilość, starcza na dłonie, super się rozsmarowuje i dłonie są uratowane.
Dobra, to aha, no nie, jeszcze nie. Jeszcze tutaj mam, słuchajcie, cały worek właśnie. Tutaj mam worek z całą prawie swoją kolorówką. W momencie, kiedy naprawdę mój stan skóry się bardzo, bardzo pogorszył, stwierdziłam, że nie chcę jej podrażniać przez kosmetyki kolorowe, które nakładam na siebie. I przejrzałam dzięki Baby Jen Hudson, która nagrała filmik, i gdzie właśnie segregowała swoją kolorówkę i bardzo dużo wyrzuciła. I ja to zrobiłam i wyrzuciłam naprawdę dużą ilość kosmetyków, które już są tak długo ze mną i mogą mnie podrażniać. Gdybym oczywiście nie miała tej skóry takiej strasznej teraz, to pewnie część cieni czy część rzeczy bym zostawiła, no bo wiadomo, suche rzeczy czasami się nie psują aż tak szybko. Ale wolałam sobie odpuścić i wyrzucić. Jest tego, słuchajcie, multum, ale Wam szybciutko pokażę. Trzy paletki ze Sleeka. Niestety moje ukochane Sleeki, ale kto używa tyle cieni na co dzień? Ja się rzadko maluję, naprawdę rzadko się maluję. I jak używam załóżmy 5 do 10 cieni, to jest maks. Więc po co mi 150 cieni? Tutaj cień z My Secret, bardzo fajny, jako rozświetlacz go używałam, bardzo fajny. Catrice w cień w kremie, już powysychał. Tu też Catrice taki różowy cień, też w kremie, też wysech i <laughs> do wyrzucenia. Dwa cienie z Bell idą. Tu kolejny z Catrice, też 12 miesięcy od otwarcia. Singlota, 18 miesięcy od otwarcia. Tu jeszcze o, jakiś różowy róż też dawno. Jakieś cienie, słuchajcie, sypkie, które nie wiadomo kiedy były. Kredki przeróżne, które naprawdę już dawno, dawno, dawno temu, o, jeszcze jakiś cień, dawno, dawno temu kupione były i zazwyczaj nieużywane, więc poszły. I szminki. Szminek też trochę jest, to też poszło do wyrzucenia trochę szminek, bo niestety teraz tylko i wyłącznie używam te z Golden Rose, więc po co trzymać coś, czego się nie używa i coś, co możecie jeszcze podrażnić i spowodować jeszcze większe problemy na twojej twarzy. Warto więc wyzbyć się takich rzeczy.
No i właśnie to zrobiłam. Jestem lżejsza o jakieś pół kilo w kolorówce, ale zadowolona jestem. Na miejsce tych kosmetyków kupiłam sobie inne z Makeup Revolution, ale to zobaczycie w haulu. No i oczywiście na Instagramie mogliście zobaczyć wcześniej. Dobra, to tyle. Wystarczy. Dużo zdenkowałam. Napiszcie mi, ile wy zdenkowaliście. Oczywiście na blogu będzie lista zdenkowanych rzeczy i oczywiście no, wszystko to podsumuję i cenowo, i ilościowo. Przerażona będę, no ale zobaczymy. Pozdrawiam, zapraszam na Instagram, na bloga, na Facebooka, Twittera oraz do innych moich filmików. Ściskam, całuję. Pa!